Jesteśmy na tej stronie zamka, którą mamy teraz przyszyć i pokażemy, jak to zrobić ręcznie. Wbijamy się gdzieś w okolicach tych plastikowego zakończenia zamka i wbijamy się tuż przy samiuteńkich ząbkach i szyjemy najzwyklejszym ściegiem, czyli wbijamy się, pilnujemy, żeby to było przy samych ząbkach. Tu mamy całe mnóstwo nitek, ponieważ mamy fastrygi, ale zaraz je powyciągamy. I teraz uwaga, wbijamy się nieco dalej i wracamy. Znowu tuż przy samych ząbkach. Wbijamy się nieco dalej i wracamy. Czyli nie fastrygujemy, tylko przyszywamy. Długość ściegu to powinno być maksymalnie pół centymetra, inaczej będziemy mieć dziury. Czyli robimy mniej więcej to, co zrobiłaby maszyna. I tak do samego końca. Oczywiście w którymś momencie zamykając zamek, przesuwając zapięcie, żeby nam nie przeszkadzało. Jak widać, takie przyszycie jest mocne. I jeżeli ktoś nie ma stopki, żadnej stopki do wszywania zamka, albo boi się to robić maszynowo, może przyszyć ręcznie. Chociaż jeszcze raz powiem, ja sugeruję, żeby jednak spróbować zrobić to na maszynie. Jeżeli nie mamy stopki do wszywania zamka krytego, czyli tej z rowkiem, używając zwykłej stopki do wszywania zamka i po prostu robiąc to wyjątkowo powoli i dokładnie.